Antoni Trzmiel w studio.
No to najpierw uczcijmy i wyjaśnijmy widzom, co się stało. Uruchomiliśmy studio numer dwa, wyciszone, pełni profesjonalne. Telewizja Republika się rozwija. Sobie przypominam, jak telewizja rządowa, partyjna uruchomiła studio S dwa Walter. No bez tego nie byłoby T V N-u. Gdyby nie... Wspaniale, się zastanawiam, jakie, jakie to imię będzie. S dwa Rachoń?
Przestań, proszę cię. Ja cię proszę.
Ale tu mowa o naszych bebechach, sprzęcie, ale tak naprawdę liczy się to, co dzięki Państwu się nam wspólnie udaje zrobić. Najnowsze badania wirtualne media podaje, firma badawcza stwierdziła, że mamy siódmych najbardziej zaangażowanych fanów w historii. Poprzedza nas, nomen omen, tylko T V N dwadzieścia cztery kropka P L i Fakty T V N. No to bezpośrednio za nimi znaleźć się. Panowie, siedzimy wam na karkach.
Dziękujemy wszystkim, którzy korzystają z naszego profilu w serwisie społecznościowym Facebook, bo badanie dotyczy aktywności fanów, którzy komentują to, co dzieje się w, na naszym profilu. Dziękujemy bardzo. Raport dzisiaj opublikowały wirtualne media.
Bardzo dziękujemy.
Na szczycie tej listy, na pierwszym miejscu kanał Disney Channel Polska, na dwójce T V P Info. Gratulujemy. Na trzecim miejscu T V P Sport. My na siódmym, na siódmej pozycji. To są dobre wiadomości, ale mamy dzisiaj również wiadomości bardzo smutne. Po długich zmaganiach z chorobą odszedł Marek Nowakowski, pisarz, publicysta, scenarzysta, aktor.
Pozwól, że przywołam własne wspomnienie. Bodaj rok temu pamiętam, jak w nieistniejącym już hotelu europejskim, który już był opróżniany, pusty, w tak znaczącym miejscu, jakim krakowskie przedmieście było, jest i, i daj Bóg będzie, w restauracji nad kawą, zapatrzony w szybę, siedział Marek Nowakowski. Zaglądał do nas, do Radia Wnet, w którym wówczas pracowałem, Krzysztofa Skowrońskiego. Rozmawialiśmy, umawialiśmy się na taką wielką podróż filmową po Warszawie, po tym budynku, który miał być za chwilę już wypatroszony. Warszawa bez jego osobowości i polska literatura bez zapisu, który współtworzył w siedemdziesiątym siódmym roku, nie byłaby taka i nie będzie nigdy taka, jaka dzięki niemu była. Dodajmy jeszcze do tego, że członek Stowarzyszenia Pisarzy Polskich był, i tutaj patrzę, we wrześniu dwa tysiące szóstego roku odznaczony przez prezydenta świętej pamięci, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Chwała Bogu, że ten za życia order dostał, chociaż był tak skrzętnie przez wielu pomijany jako niewygodny. I wiem także, że oglądał, był naszym widzem.
Był naszym widzem, był również naszym gościem. Ci, którzy spacerują po Warszawie, ci, którzy w tym mieście spędzają dużo czasu, już nie spotkają Marka Nowakowskiego na codziennych spacerach w centrum tego miasta Marek Nowakowski codziennie takie spacery urządzał, codziennie oddychał atmosferą miasta stołecznego. Nie ma go już dzisiaj z nami.
Jego zamyśleń i jego osobowości będzie nam bardzo brakować, ale Warszawa ma innych bohaterów dnia współczesnego, o czym donosimy na portalu.
Na portalu Telewizja Republika Platforma Obywatelska złożyła wniosek o nadanie tytułu honorowego obywatela miasta stołecznego Warszawy Jerzemu Owsiakowi.
Już piątego czerwca radni, rajcy miejscy, czytaj Platforma Obywatelska, która tam ma większość, może przeprowadzić wszystko, co sobie tylko życzy. Hanna Gronkiewicz-Waltz, czytaj Donald Tusk, będą głosować nad tym, by tą najwyższą godność, jaką może nadać stolica, nadać Jerzemu Owsiakowi.
Mnie to nawet bardzo cieszy, muszę ci powiedzieć, bo to być może będzie świetna okazja, żeby można było skonfrontować Jerzego Owsiaka po raz kolejny z informacjami, które dopływają z procesu, który odbywa się w Legnicy. Matka
Pisaliśmy o tym parokrotnie, także kolejne, kolejnych kluczowych elementów procesu, który sąd nakazuje wysłać Jerzemu Owsiakowi, przedstawić Matce Kurce, okazuje się, że nie dostarcza, że mrówka cała, czy wszystkie inne złote melony są jakoś dziwne, mają luki w pamięci. Ja za to nie mam takich luk w pamięci, pamiętam bardzo dobrze, ilekroć to Bronisław Komorowski, jeszcze jako marszałek, kandydat, później jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, na zupełnie apolityczny Woodstock jeździł, co promował na antenie zupełnie niezwiązanej z Bronisławem Komorowskim Trójki, chociaż Magda Jeton, jej obecna szefowa, zachwycała się wielekroć, że to taki dyżurny polityk, który się zawsze pojawi na każde żądanie. No to mówi tylko, jak instrumentalnie się posługują orderem, jak trzeba czcić i jaki problem najwyraźniej Jurek Owsiak ma z telewizją Republika, bo pamiętam jeszcze, jak przed paroma miesiącami na moje nazwisko wysyłał tutaj skrzętne podziękowanie za wsparcie. Nie wiem, to miało być jakiś chyba przejaw ironii albo totalnego bałaganu. Ja tylko przypomnę, że Jerzy Owsiak, Platforma Jerzego Owsiaka, Platforma Obywatelska chce potraktować tak samo jak Józefa Piłsudskiego, Ignacego Jana Paderewskiego, Witolda Pileckiego, Lecha Kaczyńskiego czy czternastego Dalajlamy Tybetu. No, mój Boże, przepraszam, dyrygent Wielkiej Orkiestry jak Ignacy Jan Paderewski, który walczył na scenach, twórca naszej wolności jak Józef Piłsudski, czy Witold Pilecki, ochotnik do Oświęcimia, zakatowany przez komunistów. O ile sobie przypomnę, to rzeczywiście z tym ostatnim może mieć jakiś związek Jerzy Owsiak przez ojca, ale chyba nie taki wprost.
Zwłaszcza jeśli przypomnimy nagrywki, że się tak muzycznie i hip-hopowo odniosę do bloga Jerzego Owsiaka, w których rzucał przeróżne oskarżenia stricte resortowe również w naszą stronę. Bardzo się Ja przynajmniej cieszę z tego. To będzie z pewnością okazja, żeby zadać Jerzemu Owsiakowi pytania, co z tymi kwitami? Czy przesłał pan dokumenty spółki Mrówka cała do sądu, tak jak sąd tego chciał? Zapraszam również Państwa na portal kontrowersje kropka net. Na tym portalu tekst Piotra Wielguckiego, pseudonim Matka Kurka, rozwinięcie tez, o których rozmawialiśmy na antenie Telewizji Republika. Piotr Wielgucki mówi bez ogródek, to układ finansowy, klasyczny układ finansowy, a pieniądze, o których mowa, dziesiątki tysięcy złotych, które wypłacane są najważniejszym twórcom tego przedsięwzięcia, Jerzy Owsiak, pani Lidia Niedźwiecka-Owsiak, to jak się wyraża sam Piotr Wielgucki, jedynie pieniądze na waciki. Tam chodzi o poważne kwestie finansowe. Na portalu kontrowersje kropka net tekst na ten temat, a proces ciągle trwa. Telewizja Republika obserwuje ten proces. Zostawmy w takim razie Jerzego Owsiaka. Grupa Wyszehradzka chce zacieśnić współpracę obronną, mówi szef Ministerstwa Obrony Narodowej Tomasz Siemoniak.
I Tomasz Siemoniak bez mrugnięcia okiem mówi też, i tu warto zacytować, że są solidne fundamenty współpracy obronnej krajów Grupy Wyszehradzkiej i budowane są one od dłuższego czasu, gdyż ta sytuacja nie zastaje nas nieprzygotowanymi. No, i tu należy, nie wiem, chyba zostawić taką pauzę, mam wrażenie. Sytuacja na Ukrainie, panie ministrze, toczy się od wielu miesięcy i w, no nie w tym studiu chciałem powiedzieć, w tym studiu obok przedstawiciele partii rządzącej wielokroć zapewniali mnie, że jest pewne, że prezydent Janukowycz podpisze układ stowarzyszeniowy z Unią Europejską i że w ogóle nie należy się tą sprawą przejmować. Ja za to widzę zielone ludziki, które się pojawiają i na naszym portalu w komentarzach, i przede wszystkim w Ługańsku, i pojawiły się wcześniej na Krymie. I do czego to prowadzi, czyli remilitaryzacja, oj, aż się zaciąłem, na, na tym na Krymie widać wyraźnie, co mówił, łącznie z rozważaniami, czy tam należy sprowadzić broń atomową. Jestem bardzo ciekaw, jak sojusz polsko-czecho-słowacko-węgierski, jak ją rzeczy wystawi na tą odpowiedź, jak będzie bronić, zwłaszcza że przechwyciliśmy ponoć dwa migi, które już naruszyły granice przestrzeni publicznej, przestrzeni lotniczej i nad krajami bałtyckimi, i NATO, i Unii Europejskiej, i sobie Rosja z tego nic nie robi. Niestety, obym był tutaj złym prorokiem, jestem bardzo zaniepokojony bezpieczeństwem polskiej granicy wschodniej i fakt, że jesteśmy członkami NATO czy Unii Europejskiej, czy jak mówi premier Donald Tusk i jego otoczenie, że no może wstąpmy do euro, bo to nas obroni. Jak jedno euro obroni nas przed ruskimi tankami?
Spróbujemy porozmawiać o tym między innymi z Krzysztofem Szczerskim, który będzie dzisiaj w naszym studio. Skoro mowa o Grupie Wyszehradzkiej, również będziemy musieli porozmawiać o Węgrzech w tym kontekście.
To i... I to, to, ja tylko, to ja tylko nadmienię, Jak wygląda rzeczywistość prewiślańskiego kraju, pamiętają ci, którzy czytali co nieco o polskiej historii, ale jak wygląda rzeczywistość obecna na Krymie? No przed chwilą car Putin obiecywał, że Tatarzy będą jednym z języków współuprawnionych, a nie tylko są, nie tylko są deportowani, ale wydano także zakaz demonstracji innych imprez masowych, które ma dotyczyć specjalnie Tatarów krymskich. Więc te deklaracje o tronowej mowie Władimira Putina okazały się kompletnie puste. Nie poparli, nie poparli aneksji, nie poparli naruszenia zapewnianych traktatami porozumień i jest efekt. Po raz kolejny, jak za Stalina.
Władimir Putin jest wiernym uczniem swojego poprzednika. Józef Stalin doprowadził do absolutnej perfekcji zdolność mówienia w gładkich słowach o rzeczach pozytywnych i w tym samym czasie dokonywania chociażby masowych morderstw.
Niesamowita jest ta synergia dwóch tradycji, tej sowieckiej i tej wprost wielkoruskiej i czasów imperialnych carskich, bo przecież Noworosja, o której mówił wprost Władimir Putin, a dziś jest zaprowadzana w Ługańsku, to jest pojęcie z czasów carskich. No i jak ona wygląda, możemy o tym przeczytać, zobaczyć, tak, pokażmy to.
Możemy nawet zobaczyć. Rzadko takie rzeczy możemy zobaczyć na konserwatywnym portalu w w w kropka telewizja republika kropka p l, również u nas.
Bo tu w całej okazałości pokazujemy, jak wyglądają rządy Ługańskiej Republiki Rad, chciałby się powiedzieć, a to jest Republika Ludowa. Jedno słowo robi różnicę, ale niewielką treść. Tak jak na Krymie była pani prokurator, która jakimś zawładnęła zupełnym przypadkiem całą wyobraźnią Zachodu, tak tutaj mamy panią minister kultury, która kulturalnie z moskiewsko je, szampańsko je w negliżu funkcjonuje i takie zdjęcia zamieszcza na...
Ale Antoni, w negliżu to jest jeszcze mało powiedziane. Nie dość, że w negliżu, to jeszcze swoimi zdjęciami stara się promować piękne krajobrazy, w których przyjdzie jej oby nie pełnić jej funkcję.
No ja się zastanawiam, w jakim jesteśmy fatalnym momencie. Z jednej strony mamy, jak to powiedział Rafał Ziemkiewicz, parówę, a z drugiej strony mamy takie od Słowianki i pansławizm promowany za nasze publiczne pieniądze.
Nowa minister nielegalnej republiki, gdyby było po dwudziestej drugiej, to być może moglibyśmy zacytować część komentarzy, jakie na Twitterze w tej sprawie się pojawiły. Cóż mamy jeszcze?
I odnotujmy w takim razie, odnotujmy, tak.
No mamy, mamy.
Pan wicepremier Piechociński wypowiedział się na temat misia na skalę naszych możliwości i to nie jest ostatnie nasze słowo. Coś czuję, że ten sztandarowy projekt Platformy stanie się tylko sztandarowym projektem Sławomira Nowaka, który gdzieś utknie razem ze swoimi zegarkami.
Ja rozumiem, że to jest czysta złośliwość redakcji portalu telewizja republika kropka p l, że zdjęcie, które właśnie oglądamy, wykonane jest na przystanku kolejowym Gdańsk-Stogi. Z Gdańska, przypomnijmy, pochodzi Sławomir Nowak.
Cenię waszą spostrzegawczość, mój drogi Michale, ale chciałbym zwrócić uwagę, że z jednej strony prezes P K P Intercity zapewnia, że mimo opóźnienia w przekazaniu pociągu Pendolino ich dostawcy grudniowy termin nie jest zagrożony. A teraz pozwól, że ja ci opowiem, że pojechałem do Katowic centralną magistralą kolejową, którą zapewniła nam Druga Rzeczpospolita, a P R L kontynuował. I to otóż pociągiem, który ciągnęła lokomotywa Huzar, która kosztuje x tam dziesiątych tego, co Pendolino, leciała prawie te sto osiemdziesiąt na godzinę, po czym pociąg zatrzymał się w szczerym polu i odezwał się konduktor, przez, że to jest planowany postój, ponieważ w związku z wprowadzaniem obostrzeń, w związku z wprowadzaniem Pendolino, którego będzie za pół roku, pociągi inne mają w tej chwili planowany postój w szczerym polu i zakazuje się wysiadania i jest uwzględniony w rozkładzie.
Zęby mnie bolą, nie mogę się śmiać, no to jest jedyne, jak ja mogę skomentować tę sytuację.
A jak przypomnij sobie Włoszczową, północ, gdy nagle Świętokrzyskie zaczęło być łączone z Warszawą. Ile to było dyskusji, także dwie minuty pociąg stanie.
Ale było rechotu, rechotu było, oj!
I trzeba oddać, jesteśmy krytykami, zresztą nie trudno w tej chwili ministra Piechocińskiego o tym, jak niewiele mu się udaje, że ma odwagę powiedzieć wprost. Nie zostały spełnione warunki zamówienia i to miał być największy modernizacyjny polski projekt, a okazuje się, że to jest kolejny miś. A ja, ponieważ długo w tym zawodzie jestem, to pamiętam, jak minister Piechociński kruszył kopię z dzisiejszym prezesem Narodowego Banku Polskiego i jego zastępcą, ministrem Hausderem, gdy on był premierem, że warto wydać pieniądze na modernizację elektrycznych zespołów trakcyjnych, a nie blokować całą kolej, żeby się udławiła i czekać na jakieś wielkie, kolejne, szybkie pociągi. W efekcie tego, że ministra Piechocińskiego nie posłuchano, ani szybkich pociągów nie mamy, ani wówczas nie zmodernizowano kolei. I mamy co? siedem osiem lat później jesteśmy w tym samym miejscu.
Ja w dwutysięcznym roku, pracując w pewnej niewielkiej agencji marketingowej, byłem świadkiem rozmowy telefonicznej prezesa ówczesnego Polskich Kolei Państwowych z prezesem tej agencji, której tematem był zakup Pendolino. Mamy rok dwa tysiące czternasty, czternaście lat to trwa i co? I to samo. Na koniec Korwin-Mikke, adwokat diabła, po ostatniej wizycie w telewizji Republika, Janusz Korwin-Mikke obraził się na nas.
Ja się zastanawiam, kogo nie obrazi jeszcze Janusz Korwin-Mikke, bo wobec żyjących, no cóż, jesteśmy duzi, ale to sformułowanie, które dzisiaj przytaczamy za niezależną, jest druzgocące, gdyż Korwin-Mikke tłumaczył tak. Przemek, który był synem Barbary Sadowskiej, takiej opozycyjnej, mało znanej poetki, któregoś dnia lekko sobie podpiwszy, szedł z kolegami na plac zamkowy, nieopatrznie blisko komendy policji na Jezuickiej. I tam wykrzykiwał antyludowe okrzyki. To policjanci go wzięli, przyłożyli mu parę razy, a Przemek, Przemek cóż, chudzina taka, jak mu przyłożyli, to niestety prze, nie przeżył tej operacji. To jest cała sprawa Przemyka.
No to cała sprawa Janusza Korwina-Mikke wydaje się być prosta. W naszym studio w Telewizji Republika opowiadał o tym, że ci, którzy protestowali na placu Tiananmen, niebiańskiego spokoju, ci, którzy padli później ofiarą tej masakry, to byli terroryści i że normalne państwo w ten sposób traktuje terrorystów. Grzegorz Przemyk, nie będziemy powtarzać, bo państwo słyszeliście.
Ale powtórzmy jeszcze jedną rzecz.
Ja mogę tylko zadać...
Powtórzmy jeszcze jedną rzecz. W tej chwili, bo to jest wypowiedź sprzed kilkudziesięciu już miesięcy, ale teraz o generale Wojciechu Jaruzelskim, co mówi Korwin-Mikke. Przerywa wywiad, gdy zapytano o bestialstwo tegoż reżimu hunty i mówi tak. Nawet za komuny takiej bezczelności nie było, żeby człowiekowi w pytaniu sugerowano, że tutaj było jakieś bestialstwo za Jaruzelskiego albo coś takiego. To moja ocena, czy tutaj było bestialstwo, czy nie. No,
Ja mogę tylko spytać za Januszem Korwinem-Mikke, który po wizycie w naszym studio postanowił na swoim blogu podzielić się refleksjami dotyczącymi tego, kto jakie pytania każe zadawać w Telewizji Republika. Panie Januszu, a kto panu każe opowiadać takie bzdury? Antoni Trzmiel, przegląd portalu w w w kropka telewizja republika kropka p l. Dziękuję uprzejmie.
dziękuję ci bardzo.
Telewizja Republika, zostańcie państwo z nami za chwilę w naszym studio. Krzysztof Szczerski, Prawo i Sprawiedliwość.